Dobry skrót najciekawszych spotkań dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście jest to w pełni obiektywne i rzetelne zestawienie, więc wszelkie spory w komentarzach są bez sensu. Przygotowałem dwanaście majestatycznych widowisk piłki kopanej, a wszystko otwiera mecz Aston Villa z Arsenalem. Kanonierzy przystępowali do tego spotkania jako drużyna, która zrzuci Manchester City z ich grzędy i wygra Premier League. Jak to się skończyło, to każdy wie, ale nie ma co się pastwić nad kanonierkami, oni już mają wystarczająco ciężko w życiu. Goście byli dwukrotnie zmuszeni do niwelowania strat bramkowych, no i nawet osoby niezaznajomione z przebiegiem wydarzeń mogą się domyślić, że ta sztuka im się udała. Ale najciekawsze zaczyna się dopiero w doliczonym czasie drugiej połowy. Wtedy to człowiek, który potrafi podawać tylko do tyłu, oddaje strzał i Arsenal obejmuje prowadzenie. Pierwszy raz w tym meczu, jednak to nie wszystko. Zdesperowani gracze gospodarzy rzucają wszystkie siły do ataku podczas rożnego, no i to jest ten przysłowiowy gwóźdź do trumny. Dwie bramki w doliczonym czasie gry. Arsenal wygrywa. Mecz numer dwa, tak samo jak poprzedni, odbył się w lutym i tak samo jak poprzednio, jeden zespół okaże się frajerem, który mając dobry wynik w garści, obudził się z ręką w nocniku. Will Turner na przekór całemu światu udowodnił, że na sto prób to i nawet on potrafi wcisnąć bramkę, a Thibaut Courtois w sumie to on nic nie udowodnił, on jedynie dostał chwilowej drętwoty kończyn dolnych. Jeszcze przed przerwą Vini sprawił, iż Klopp zrobił minę, która towarzyszyła każdemu obywatelowi Niemiec w czterdziestym piątym roku, a to tylko zapowiedź tego, co niesie kolejne czterdzieści pięć minut. Kilkadziesiąt spotkań z psychologiem, miesiące walki oraz odpowiedniej narracji, a to wszystko po to, aby wymazać postać Lorisa Kariusa z głów bramkarzy Liverpoolu. I kiedy przychodzi czas weryfikacji, Alisson kopie piłkę prosto w nogi Viniciusa. A może on to zrobił specjalnie, aby brazylijski skrzydłowy nie rozpętał kolejnej wojny na Twitterze? No tego nie wiem i nie będę wiedział, ale wiem, że każda kolejna minuta niosła coraz większe ośmieszenie obrony gospodarzy. Spotkanie kończy się wynikiem dwa do pięciu i już teraz zapowiadam, że te dwa zespoły zobaczymy jeszcze w tym odcinku. A jeden z nich już teraz. Rewanżowe spotkanie ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Królewscy obrali bardzo fajną taktykę, a polegała ona na tym, że Courtois musiał tylko obronić wszystko, co leciało w kierunku jego bramki i jakoś to będzie. Spoiler? No jakoś wcale nie było. dwadzieścia trzy minuty wytrzymało to coś, co obiektywnie można nazwać obroną, ale ja nazywam lepianką syfu, zanim Manchester City zdołał strzelić po raz pierwszy. Kolejne bramki były tylko kwestią minut, a Real Madryt na wzór poczwarki przeobrażającej się w motyla zmieniał się z królewskich w pucybutów i tak dziewięćdziesiąt minut pięknego futbolu z jednej strony przyniosło cztery bramki. Jakby ktoś był spragniony większej ilości bramek oraz na przykład aktów seksualnych, to Manchester United do spółki z Liverpoolem załagodzą wasze pragnienie. O tym meczu mówił już każdy i w każdy sposób. Sam robię drugi materiał, w którym to coś pokazuję. Jednak jeśli istnieją gale robiące kilka edycji i ludzie cały czas oglądają te same osoby, które dla kilku złotych zjadłyby kał, to dlaczego by nie pooglądać tak samo po raz kolejny bramek, które widziało się setki razy?
We wcześniejszej części odcinka powiedziałem, że kogoś obrona została ośmieszona, więc w kontekście tego meczu należałoby wyrazić wyższy stopień tego ośmieszenia, ale nie wiem, jak to zrobić, więc dodam tylko, że co najmniej cztery pokolenia wstecz zawodników Czerwonych Diabełków powinny okryć się hańbą, a Erik ten Hag dla przykładu powinien dać się biczować na rynku w Manchesterze. Ten historyczny wynik będzie się dekadami ciągnął za kibicami tego klubu. Mentalna degrengolada, upadek, ośmieszenie, splunięcie na historię. A to dopiero początek zalet Glazerów. Mecz kończy się wynikiem siedem do zera, tak, siedem do zera, a Klopp kończy pojedynek ironiczną piątką z Ten Hagiem. Teraz trochę zapomniane rejony. Ostatnia kolejka Ligi Belgijskiej, pojedynek pierwszego i drugiego miejsca. Genk musi wygrać, aby zdobyć mistrza, natomiast Antwerpii wystarczy remis. Gospodarze wychodzą na prowadzenie, goście wyrównują krótko po rozpoczęciu drugiej połowy. Zawodnicy Genk są nieustępliwi niczym twój ojciec podczas rozmowy o polityce i w nagrodę wychodzą na prowadzenie po raz drugi. Minuty płyną szybciej, nastaje doliczony czas gry i wtedy taki obrońca znany z gry w Tottenhamie, co się zwie Toby Alderweireld, czy jakoś tak, kopie losowo piłkę, a ta wpada prosto w okienko. Remis. Royal Antwerp w dziewięćdziesiątej czwartej minucie zapewnia sobie mistrzostwo Ligi Belgijskiej. Do tej pory widzieliśmy mecze pomiędzy znaczącymi drużynami, trochę mniej znaczącymi drużynami, więc czas na drużyny, które znaczą tyle, co psie odchody pozostawione na chodniku, ale dla każdego Polaka ten mecz znaczy wiele, więc w tym zestawieniu musi się znaleźć, jako iż jestem Polakiem. Mołdawia-Polska, legendarne spotkanie, w którym to biało-czerwoni wyszli na dwubramkowe prowadzenie tylko po to, aby w drugiej połowie wesoło podskakując z nogi na nogę i rozmyślając o zbliżających się wakacjach, oddać wszystko na rzecz Mołdawii. Można by rzec, że w Europie nie ma już słabych zespołów, jednak to kłamstwo, bo lata upływają, pokolenia się zmieniają, a Polska jak była słaba, tak słaba jest dalej. Nie mogę się doczekać pojedynków barażowych o Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zakupiłem odpowiednią dawkę paracetamolu i morfiny, więc jestem gotów na wszystko. Kolejny mecz rozgrywany na angielskiej ziemi. Majestatyczny Manchester City, który w ubiegłym sezonie zdobył wszystko, kontra Chelsea, z której się wszyscy śmieją. Kibice The Blues muszą mieć bardzo silne serce i odporną psychikę, bo odpalając mecz nie wiedzą, co ich czeka, albo ich zespół zagra wyśmienicie, albo, to się zdarza częściej, zagrają jak zwykłe śmieci. Skoro pokazuje to spotkanie, to można się domyślić, że raczej spełni się ten pierwszy scenariusz. Zwroty akcji, wybuchy i powtarzalność. Brzmi jak kolejna część Szybkich i Wściekłych, ale to tylko opis tego, jak na przemian gospodarze i goście wychodzili na prowadzenie, aby wszystko potem zaprzepaścić. A kiedy już wszyscy myśleli, że Rodri wbił tego przysłowiowego gwoździa do trumny, Chelsea dostała karnego, którego Palmer nie zawahał się wykorzystać. cztery do czterech.
Niemcy-Japonia sprawia mi ogromną satysfakcję myśl, że za rogiem euro, a nasi zachodni, wspaniali sąsiedzi dostają na pysk od praktycznie każdego i muszą rotować z selekcjonerami w nadziei, że któryś z nich okaże się czarodziejem i poskłada to gówno. Ciągle się łudzę, że skuszą się na jakiegoś portugalskiego szkoleniowca o nazwisku zaczynającym się na literę S, ale nie wiem, czy to moralne życzyć im aż tak źle w momencie, kiedy ich zawodnicy mają problem nie tylko w komunikacji między sobą, ale również w komunikacji między swoimi kończynami. Piłkarze kraju kwitnącej wiśni zaaplikowali Niemcom aż cztery bramki i mimo, że to tylko mecz towarzyski, wpędzili Rudigera w niemałe zakłopotanie. Pierwszy i ostatni raz w tym odcinku zobaczymy pojedynek w Lidze Europy. Ajax, który zaliczył nie najlepsze wejście w sezon, podejmował na własnym stadionie Marsylię. Jak na dobrych gospodarzy przystało, przyjezdni dostali dwa strzały na wejście, jednak nie pozostali dłużni, nie trzeba było długo czekać na skuteczną odpowiedź i to nawet dwukrotnie. Ale musicie przyznać, że to trochę mało bramek jak na najciekawsze spotkania roku, więc zespoły dorzucają jeszcze po jednej, a jako taką truskawkę na torcie w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie jakiś chłop dostaje czerwoną kartkę i każdy usatysfakcjonowany. A teraz najbardziej podupcony mecz, po raz kolejny na angielskiej ziemi. Koguciki w tym sezonie są znane z tego, że najchętniej graliby bez formacji obronnej i dziesięcioma napastnikami. Przynosi im to większe lub mniejsze szkody. To spotkanie układało się niemal idealnie, co prawda anulowali im jedną bramkę, ale przeciwnikom również anulowano i to nawet dwukrotnie. Jednak jak to się mówi, karma wraca i tutaj wróciła z potężnym hukiem. W trzydziestej trzeciej minucie Romero zobaczył czerwoną kartkę, a dwie minuty później Cole Palmer wyrównał wynik. Przewaga jednego zawodnika była dużym ułatwieniem, ale gracze Chelsea nie za bardzo rozumieją, jak działa pozycja spalona, więc koguciki wspaniałomyślnie stwierdzili, że pomogą swoim kolegom z Londynu i załatwią sobie kolejną czerwoną kartkę, a brak dwóch zawodników będzie wspaniałym gestem. I faktycznie, po tym zdarzeniu zawodnicy The Blues złapali wiatr w żagle. Początkowo jakoś nie mogli się wstrzelić i marnowali stuprocentowe sytuacje na potęgę, ale po którymś razie w końcu doprowadzili do tego, że ślepy Nicolas Jackson zdobył gola. Koguty mogły szybko wyrównać, ale karma ciągle wracała, a sędzia ciągle pokazywał spalone. Uporczywe trzymanie linii obrony gdzieś w okolicach środka boiska skutkowało tym, że Jackson w całej swojej nieudolności i tak wychodził na samotne pojedynki z bramkarzem. I teraz powiem coś, w co nie mogę uwierzyć do tej pory, ale ten zawodnik zdobył hat-tricka. Serio, możecie sobie to sprawdzić na jakimś flash scorze. Żeby nie było, że jestem zafiksowany na punkcie angielskich zespołów, to na ziemiach włoskich doszło do pewnych derbów, po których kibice chętniej ubierający kolor czerwony byli lekkim Inter strzelał, a Milan próbował odpowiadać, ale wychodziło im to tak jak podbój Rosji przez Napoleona. Wesolutki Portugalczyk dał kontakt i marzenia o wyrównaniu, jednak za długo to one nie potrwały. Gospodarze dołożyli trzy bramki i tak od września kibice Rossonierich budzą się po nocach oblani potem, majacząc coś o jakimś upokorzeniu. Sprawdziłem i ostatni raz taka różnica bramkowa w derbach Mediolanu miała miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, więc jest to wydarzenie na skalę no, dekady. Ostatni mecz dzisiejszego odcinka, rewelacja sezonu i wcale nie mam na myśli Harry'ego Kane'a, a Bayer Leverkusen. Spotkanie na szczycie zostało ozdobione pięknymi bramkami, na przykład takimi. dwadzieścia pięć minut przyniosło dwa gole, a na następne trzeba było czekać niemal cały mecz. W tak zwanym międzyczasie mogliśmy się napawać pięknymi akcjami, paradami bramkarzy i zmarnowanymi sytuacjami. Jak tak sobie patrzę, to to widowisko miało całkiem niezłe zadatki na jakiś wynik cztery do czterech albo i lepiej. Niestety takie pojęcie jak skuteczna finalizacja akcji ciężko przetłumaczyć na język niemiecki, więc mogę zrozumieć, że u zawodników wychodzą pewne problemy. Piłkarze z Monachium przełamali impas, strzelili bramkę, a chwilę później sfaulowali w swoim polu karnym. Remis i tym remisem kończymy dzisiejszy odcinek. Życzę szczęśliwego nowego roku. Dziękuję wszystkim oglądającym, wspierającym, ale szczególne podziękowania kieruję dla wspierających najwyższego poziomu, czyli dziękuję Sonix. A tymczasem ja się żegnam. Do nowego roku. Żegnam.